Dzisiejszego dnia chciałbym bardzo mocno zwrócić naszą uwagę praktycznie na jedno zdanie, które się pojawi w Ewangelii. A brzmi ono w sposób następujący. Gdy podeszli do Niego uczniowie, to powiedzieli Chrystusowi: czy Ty wiesz, że faryzeusze oburzyli się, gdy usłyszeli to, co powiedziałeś? Biblia Tysiąclecia tłumaczy to troszkę inaczej, mówiąc: czy zdajesz sobie z tego sprawę, że faryzeusze zgorszyli się tym, co Ty powiedziałeś? Pytanie jest, czym się zgorszyli? No właśnie tym, że Chrystus powiedział do nich, iż nie to czyni człowieka nieczystym, co wchodzi do ust, ale to, co z tych ust wychodzi. Moi drodzy, jeśli chodzi o kwestię zgorszenia, to powiem tak bardzo krótko, że faryzeusze często się gorszyli postawą Chrystusa. Gorszyli się oni tym, że na przykład w szabat potrafił uzdrowić. Gorszyli się bardzo na przykład tym, że nazywał Boga swoim Ojcem. Bardzo mocno faryzeusze zgorszyli się tym, że miał czelność wyrzucić przekupniów ze świątyni. Bardzo gorszyli się przede wszystkim tym, że powiedział o sobie jako o świątyni, że zbóżcie ją, a ja w trzy dni ją na, na nowo zbuduję. To mniej więcej była taka ich postawa. Dzisiaj, kiedy próbuję tę Ewangelię sobie jakoś tak przełożyć na nasze realia współczesne, to powiem również bardzo krótko, że współcześni ludzie też się oburzają czy gorszą słowami Chrystusa. W jaki sposób? Proszę bardzo. Gorszy ich chociażby to, że Chrystus wymaga od nas jako chrześcijan, katolików prawdy, żeby być człowiekiem autentycznym. Gorszą się ludzie na przykład dzisiaj tym, że Chrystus stawia konkretne wymagania, żeby sobie stawiać jakieś granice, żeby stawiać sobie konkretne wartości, cele i do nich dążyć. Dzisiaj się ludzie na przykład gorszą tym, że chrześcijanie, katolicy to ludzie myślący, to ludzie, którzy na pierwszym miejscu wpatrzeni są w osobę Chrystusa, którzy za Nim podążają, którzy do Niego wyciągają swoje ręce. Gorszy ich chociażby to, że człowiek stara się być dobry, święty, że przede wszystkim zna swoje granice, których nie wolno w żaden, w żaden sposób przekroczyć. Więc tak na koniec jedno pytanie, które dzisiaj się również w Ewangelii ładnie pojawia, a brzmi ono w ten sposób. Za kim chcesz pójść? Pytam. Za kim chcesz pójść? Za ślepym? Czy może za tym, który ma oczy szeroko otwarte? Wybieraj.